Banana, banana, głodny jestem. Głodny, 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 głodny. Chcę coś zjeść, chcę coś zjeść. Głodny, głodny. Play-Doh. Zjem Play-Doh. Play-Doh banana. Play-Doh, Play-Doh.
Co to? Kto to? Nie mówcie mi, że to nowi mieszkańcy Play Doh Town. Co za dzikusy, co za dziwolągi. Żółty i fioletowy? Chyba strach na wróble. O fuj.
Banana, banana, masz banana? Ej, daj nam banana do jedzenia. Głodni jesteśmy. Chcemy coś zjeść. Może ciebie ugryzę.
Hej, hej, zostawcie mnie. Nie dotykajcie mnie. Kim wy w ogóle jesteście?
Minionki, minionki. A, zwariowane. Minionki.
To ja was znam. Minionki przecież lubią jeść banany.
Tak, tak, tak. Zrób nam kanapkę z bananem. Jesteśmy bardzo głodne. Banana, banana, banana.
Kanapkę z bananem? Czy to będzie dobrze smakować?
Wszystko z bananem dobrze smakuje.
A dlaczego wy nie macie włosów i jesteście takie łyse?
Bo z głodu sobie wyrwaliśmy wszystkie włosy. No i chcemy tylko zjeść banany, banany.
No dobrze, zrobię wam kanapkę z bananem, ale jeśli mi pozwolicie zrobić wam jakąś fryzurę. Bo jak któryś z mieszkańców was zobaczy...
Banana, banana, to co? To co się wtedy stanie?
To się was przestraszy.
Aha, nowa fryzura? No dobra, zgadzamy się.
Więc zacznę od zrobienia włosów, fryzury, bo jak zrobię kanapkę, to od razu te minionki się na nią rzucą. Pierwszy z minionków, ten żółty, będzie mieć włosy w kolorze czerwonym. W ogóle pamiętacie imiona i minionków? Bo jeśli tak, to napiszcie je koniecznie na dole w komentarzu. Może pamiętacie, jak ma na imię ten minionek? Taki wysoki, z jednym okiem. Bo ja szczerze Wam powiem, że nie pamiętam, chociaż widziałam wszystkie filmy z minionkami, nawet ten najnowszy, ale ich imion niestety nie pamiętam. Dobra, jak już mamy to rozwałkowane, to teraz musimy wyciąć z tego paski. Paski bardzo długie, które będą naszymi włosami.
I kolejne paseczki. Musi być tego naprawdę sporo. Muszą zakryć przecież całą żółtą głowę minionków. Włosy gotowe, trochę wyglądają jak czerwony makaron. I jeszcze na początek weźmy odrobinę czerwonej ciastoliny, ponieważ z tej ciastoliny musimy zrobić tutaj górę naszych włosów. Zróbmy sobie takie kółeczko, równiutkie z każdej strony. O, w ten sposób. Tutaj z przodu i przyczepmy to tak na samą górę minionka. O, w ten sposób. Idealnie prosto. No i teraz musimy przyczepić nasze włosy. Pierwszy, drugi i tak po kolei. I trzeci. Nie zapominajmy tutaj o tyle. Z tyłu, a poczekajcie, ściągnę może najpierw ten. Zrobimy o takie krótsze nieco włoski z tych mniejszych kawałków. Taki i taki. I teraz na to przykleimy kolejny. No i jeszcze słuchajcie, chyba jeszcze tutaj na górę. <laughs> Patrzcie, jak śmiesznie to wygląda, super. <laughs> Mega mi się podoba. I jeszcze może tutaj pod spodem, pod tymi będą wystawać takie nieco krótsze włoski. Wow, zobaczcie, super. Możemy zrobić jeszcze jakąś grzywkę. Wystarczy taki krótki kawałeczek, na którym zrobimy, o zobaczcie, taką grzywkę. Jakby to był grzebień. O, w ten sposób. O, widzicie? I to przyczepimy tutaj. Wow, zobaczcie, minionek już nie jest łysy, ma przepiękną, czerwoną fryzurę. Teraz trzeba się zająć tym fioletowym minionem. Jemu, wiecie co, tak sobie pomyślałam, że zrobimy może włosy białe. Biały to będzie dobry chyba pomysł. I jemu zrobimy loki. No i aby zrobić tę fryzurę, musimy zrobić najpierw takie długie, długie, białe wałeczki. O, jest tutaj. I może wiecie co, jeszcze do tego białego dołożymy trochę zielonego koloru. Też zrobimy z tego taki długi wałeczek. On gdzieniegdzie będzie tam przebijał przez ten biały kolor. Wszystko musimy rozciągnąć, aby w wielkości było to do siebie podobne. Teraz potniemy to na nieco mniejsze kawałeczki. Myślę, że o 5 zielonych. Teraz nieco krótsze, tylko że białe.
I to samo z tym ostatnim wałeczkiem. No i czas zabrać się za fryzurę. Mamy już tutaj włosy przyszykowane. Bierzemy naszego miniona. No i na początek musimy mu zrobić, tak jak w przypadku tego poprzedniego, tutaj taką naszą podstawę. Ją zrobimy w kolorze zielonym. O, w ten sposób. O, super. No i teraz czas na nasze włosy. Albo je jakoś tak śmiesznie powykręcamy, albo zobaczcie, zrobimy takie ślimaczki, które będą naszymi włosami. Niektóre będą zwisać normalnie, a inne właśnie będą takie fajne, pozawijane. Te, które są dłuższe, no to właśnie, słuchajcie, zawinę. O, zobaczcie, jak już fajnie wygląda, super. A inne po prostu będą sobie zwisać, tylko taki krótszy, o tutaj pomiędzy. Super, no i nie zapominajmy jeszcze o tyle. Tutaj również muszą być zakręcone ślimaczki i białe, i zielone. I jeszcze kilka tutaj, może na czubku. No i chyba jeszcze z przodu zróbmy jakiegoś takiego cieniutkiego wałeczka i zawińmy go w ślimaczka. I to będzie tutaj z przodu na grzywce. I myślę, że już fryzura jest skończona.
Banany, banany, gdzie te banany za tę fryzurę? Chyba teraz już w ogóle nie przypominamy minionków. Nikt się mnie nie będzie bał, gdy zobaczy mnie w takiej śmiesznej fryzurze. Banany, banany, chcemy te przepyszne banany na kanapce.
No i teraz wyglądacie o wiele lepiej. Teraz to można pomyśleć nawet, że jesteście miłymi stworkami albo jakimiś przybyszami z kosmosu. No już, już, pędzę robić te banany. Do zrobienia oczywiście bananów potrzebujemy ciastoliny Play Doh w żółtym kolorze. Weźmy jej odrobinę i zróbmy takie nie za duże banany, aby zmieściły się one tutaj, słuchajcie, na naszej kanapce, tak jak sobie minionki wymarzyły. Musimy zrobić taki podłużny kształt, który właśnie będzie przypominać księżyc. Praktycznie pierwszy banan, zobaczcie, jest już zrobiony. Zróbmy jeszcze jednego. Myślę, że 4 wystarczą. Po 2 dla każdego minionka. Dwa będą nieco większe, a te będą troszeczkę mniejsze. Do bananów zrobimy jeszcze końcówki. Powinny być zrobione w sumie z czarnej ciastoliny, a my zrobimy, słuchajcie, takie o zielone końcóweczki. Jedna Od razu druga. Hops. I tak po kolei z każdym bananem. Bananowa kanapka na tropikalnym liściu. Układamy banany wszędzie tutaj. No i oby taka kanapka spodobała się teraz minionkom. Banana, banana, banana! To jest właśnie to!
Banany, banany! <laughs> Właśnie tego chcieliśmy od samego rana.
Czyli smakuje? Może być. Tyle bananów Wam wystarczy.
Banana, banana!
Poczekaj, poczekaj, zostaw coś dla mnie. To ja może odejdę na bok i zostawię te szalone minionki wśród tej góry bananów. Szalony bananowo-minionkowy odcinek. Zobaczcie, jak minionki teraz wyglądają super. Możecie na dole w komentarzu mi napisać, który z tych minionków Waszym zdaniem wygląda lepiej, fioletowy czy żółty. Pamiętajcie o komentarzach, subskrypcji i koniecznie, aby zostawić lajki. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was. Pa, pa!